Hej, dzisiaj przychodzę do Was z wielkim pudełkiem JoyBox, tak jak widzicie. Wiecie też, że to jest e, jedno z moich ulubionych pudełek, jak nie takie, które lubię najbardziej. W ogóle e, pudełko w tej edycji jest po prostu przepiękne, zobaczcie to. Ten piękny taki liliowy kolor, te kwiaty, no takie pudełka naprawdę można sobie wykorzystać. Tego jest mega ciężkie i to są dosyć duże pudełka, pewnie tak jak widzicie, że naprawdę one są większe niż te takie typowe subskrypcje. E, oczywiście ją możecie dostać na stronie Joy, na dole macie link dokładny, gdzie możecie dostać to pudełko i pudełko jest, wiecie, tak wam nie pokażę, ale ono jest pełne, e, wypchane po brzegi, głównie produktami właśnie pełnowymiarowymi. I pierwsze, co mi się rzuca w oczy, co bardzo chciałam przetestować, to jest to e, Vianek, odżywczy balsam do ciała. Niekoniecznie może chciałam przetestować ten balsam do ciała, tylko chciałam cokolwiek przetestować z tej firmy Vianek. Pewnie już wiecie, że Vianek to jest tak jakby córka marki Sylveco. I naprawdę jak on pięknie pachnie. To jest akurat z nagietkiem, z ekstraktem z miodulki, lnu i nagietka. I pachnie przepięknie, trochę słodko, trochę cytrusowo, ma taki żółtawy kolor, więc wydaje mi się, że nagietek też troszeczkę e, wpływa na, na koloryt skóry. Także tutaj no naprawdę e, i rokitnik, o to pewnie rokitnik dał taki kolor, więc e, pewnie kolor skóry też będzie fajnie poprawiony z pompką. Dam Wam na pewno znać, zrobię recenzję, ale tutaj jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, że jest ten balsam, bo chciałam go bardzo przetestować. Kolejną rzeczą to jest e, Bio I Q i to jest żel z szamponem pod prysznic, to coś takiego, dwa w jednym. E, wydaje mi się, że już go mam, mm, ale go jeszcze nie używałam. No to też jest chyba gdzieś tutaj kupon min-, minus trzydzieści procent, więc Wam ewentualnie zaraz powiem. Fajnie, bo to też jest taka organiczna marka. Dalej mamy z A A Oil Essence, krem do rąk, intensywnie, e, odżywiający. Zaraz zobaczę na skład. Słuchajcie, tutaj skład jest naprawdę fajny, nie tak jak było wtedy w tym D A F, e, nieszczęsnym, bo tutaj jest i masło shea dosyć wysoko w składzie, także naprawdę dosyć fajny skład. Wiadomo, że to, to może nie jest super, ale są naprawdę oleje, ekstrakty, więc fajnie. Z arganem, a właśnie, zobaczymy, gdzie jest ten argan w składzie. No nie jest tak źle, powyżej połowy, więc jest ok. Po arganie jest mocznik. Ładnie, delikatnie pachnie, dosyć, e, szybko, fajnie się wchłania. Myślę, że na teraz jak najbardziej fajny jest ten krem do rąk. Nie powiem, bo naprawdę taki świeży jest dosyć, więc super. Dalej to jak zobaczyłam, mówię, co to jest w ogóle? A to jest Cosmos Spa, glinka czerwona, sto procent naturalna. Bardzo fajne, takie dosyć naturalne te produkty, bardzo fajne, fajne składami. Tym bardziej na teraz, żeby tą skórę troszeczkę sobie pobudzić. E, glinka czerwona jest dobra dla każdej skóry, dla cery tłustej, mieszanej, normalnej, naczynkowej, tak naprawdę e, do każdej cery, tak jak większość glinek, oprócz może zielonej, e, są dla, dla każdej cery, mogą być też na całe ciało, do kąpieli, także super. Nie będę teraz tutaj otwierała, bo się pewnie wszystko wysypie, ale fajnie, na pewno będę robiła maseczki.
Dalej, Oeparol, bardzo fajna marka. Odżywczy krem pod oczy z kwasami omega i ceramidami. I powiem Wam, że w tej chwili skończył mi się krem pod oczy z Resibo. Używam teraz Orientany, ale tak mi średnio pasuje. I już wcześniej myślałam, żeby kupić ten z Oeparol, bo słyszałam dosyć fajne opinie na temat tej marki, czy pomadek, czy kremu właśnie. Więc bardzo, bardzo fajnie, super sobie przetestuję. Tak y, mega trafione w moje gusta, w moje mm, potrzeby ostatnio, naprawdę jest to pudełko. I tutaj jeszcze jest z Deli C C y, Cream dziewięć w jednym w kolorze naturalnym. Wygląda to tak i otworzę, bo ja się zawsze boję tych C C kremów, jakie one mają kolory, bo dla mnie to jest... Znaczy ja spokojnie C C kremy lubię używać, czy B B to pewnie wiecie, jak już używam, ale często właśnie tych kremów, szczególnie drogeryjnych, kolory są takie dosyć ciemne, więc bardzo jestem ciekawa tego koloru. No już widzę, że jest ciemny. Niestety, więc pędruję albo... Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. O, widzicie. Myślę, że coś tam widzicie, że no jest ciemny, jest za ciemny dla mnie. Ale może na lato w sumie, bo on jest bardzo delikatnie kryjący. Bardzo, bardzo. Ładnie pachnie. No zobaczymy. E, może będę testować. E, bardzo delikatnie kryje. To jest bardziej krem niż mm, taki krem matujący. O, jeszcze przepiękny błyszczyk do tego był. To mi się bardzo podoba w Joyboxie, że jest i pielęgnacja, jest i kolorówka, że to nie są tylko próbki, to nie są e, tylko jakieś takie typowo drogeryjne kosmetyki. To jest tak bardzo wymieszane, że każdy znajdzie coś dla siebie. Kolory też są zazwyczaj takie ok, a nie takie, wiecie, nie wiadomo skąd. I tu jest Lalux, to wydaje mi się, że to jest Eveline i to widziałam w Lidlu. To jest po prostu Eveline pod taką serią. Nie wiem, czy teraz może się tak zmieni całkiem, ale widziałam tu Lalux na pewno w Lidlu, całą taką szafę. Bardzo ładnie pachnie. Fajny aplikator, ładny kolorek. Taki na wiosnę jak najbardziej super, na pewno się przyda. Pewnie nie zobaczycie, bo jest bardzo neutralny, ładnie pachnie. Ja lubię markę Eveline, więc, więc super wielki plus. I tutaj jeszcze mamy z Arkany mm, Biomimetic Lip, Lift Up Toner, jakiś liftingujący tonik do twarzy. Bardzo fajnie na wyjazdy, jakieś coś się przyda. I jeszcze dwie próbki z Arkany Strong Lift Maska, bez parabenów, więc te składy naprawdę fajne tutaj są. I tutaj jest jeszcze Smark in Ban. To jest peeling, wszystko jest po angielsku napisane. Patrzę na skład, ale tak nawet fajnie on trzeszczy tutaj, jak się go... Myślę, że go dzisiaj sobie przetestuję i on chyba będzie czarny. Dobra. O, to jeszcze coś do włosów się znalazło. Znalazła się taka klamra. Słuchajcie, mi czasem takich klamer naprawdę braku, blak, brakuje. Jak kręcę włosy, jak je prostuję, jak coś robię, jak je obcinam, więc e, na pewno się przyda. I gumka Invisibobble, one się chyba nazywają. Mam już takie różowe chyba z sześć. Bardzo je lubię, więc na pewno się kolejna przyda. Tutaj mamy chyba do Answear kod zniżkowy dwadzieścia procent.
I chyba nie ma, że trzeba zrobić za jakąś kwotę zakupy. Nie ma tu nic takiego napisane. Do trzydziestego czerwca jest kod rabatowy na Answear. Bardzo fajnie. Ulotka z wianka. I Joy. Najnowsza gazeta Joy. Ja bardzo lubię Joya, uwielbiam czytać Joya. <clears throat> Ja rzadko kupuję tego typu czasopisma. E, po pierwsze nie mam czasu. Najczęściej je kupuję, gdy gdzieś jadę pociągiem, czy gdzieś jedziemy w dalszą trasę. Wtedy sobie kupuję, a że niebawem szykuje mi się wyjazd, to będę miała na wyjazd. I tutaj Wam e, jeszcze właśnie podrzucę ten kupon rabatowy do BioIQ, jest minus trzydzieści procent na ich kosmetyki. Dajcie znać, jak ten JoyBox Wam się podobał, bo e, mi bardzo. Ja naprawdę jestem i zachwycona pudełkiem, jego zawartością, wszystkim. Są to naprawdę fantastyczne kosmetyki. Także dajcie znać, czy czasem to pudełko nie jest jedno z najfajniejszych, które można sobie zamówić. Czekam na Wasze opinie. Pa, pa!